Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy drugi dzień na łowisku Barcin. Przyjechaliśmy dzisiaj pokazać Wam, w jaki sposób zachowują się waftersy pod wodą. Do tego eksperymentu zabraliśmy z sobą akwarium, do którego nalaliśmy wody ze zbiornika i chcielibyśmy Wam pokazać, jak waftersy, ten sam wafters zachowuje się pod różnymi haczykami, na gumce, jak i na bagnecie. Do testów użyliśmy sobie waftersów 6 mm. Muszę podkreślić, że wszystkie haczyki... Wojtek złowił szczupaka na waftersa. Jak przed chwilą widzieliście, na waftersa też można złowić drapieżnika. Oczywiście przez przypadek, niecelowo, ale wziął. A wracając do tego, co mamy na stole. Mamy przygotowane haczyki w rozmiarze 16, w rozmiarze 10, 12 i 14 na różnych przyponach. Podkreślam, że waftersy są te same waftersy z tego samego pudełka i pokażemy Wam, jak zachowują się pod danymi haczykami. Wrzucimy je wszystkie do wody. Po kolei będziemy wrzucać, powiedzmy od najmniejszego haczyka do największego. Będziemy mówić, które są na bagnecie, które są na gumce. Będziecie widzieli, jak układają się na dnie i jak wygląda różnica między hakiem na bagnecie, a jak wygląda haczyk z gumką. Na pierwszy ogień pójdą przypony zawiązane z gumkami. Tu w przypadku pierwszego wrzucamy haczyk o rozmiarze 14 z waftersem na gumce. Jak widzimy, cały haczyk unosi się na powierzchni wody. Drugim haczykiem mamy haczyk numer 12, tak samo na gumce, też wrzucamy go do wody. Jak widzicie, haczyk jest już troszeczkę cięższy. Zestaw opada nam na dno, wafter z haczykiem też zostaje na dnie. Podnosi nam haczyk, ale nadal haczyk opiera się od samo dno. I trzeci przypon z największym haczykiem, też wrzucamy go do wody i też opada. Zachowuje się w trochę inny sposób, jest już pod innym kątem, już ma większą styczność z swoim podłożem.
Przechodzimy dalej do następnych haczyków. Dwa z tych trzech są tego samego rozmiaru, różnią się tylko i wyłącznie tym, że jeden bagnet jest zawiązany na sztywno do całego przyponu, drugi jest zawiązany na oczku. Chciałbym też pokazać różnicę w wodzie zachowania takiego przyponu, chociaż nie zawsze jeden jest lepszy od drugiego. Wszystko jest zależne od danej sytuacji, która panuje na łowisku, tak samo jak i długość przyponu, tak samo jak odległość bagnetu od haczyka. To wszystko musimy sobie dopasować już sami na łowisku poprzez metodę prób i błędów. Wrzucimy teraz te trzy przypony do wody. Pierw wrzucimy haczyk największy z najgrubszym przyponem, też jest na bagnecie, na oczku. Pokażemy, jak on się zachowuje. Później wrzucimy dwa haczyki tych samych rozmiarów na tej samej żyłce przyponowej, z różnicą taką, że jeden właśnie jest zawiązany bagnet na sztywno, drugi jest na oczku. W tym momencie wrzucamy haczyk najgrubszy, największy na najgrubszej żyłce przyponowej na bagnecie i na oczku. I możemy sobie zobaczyć, jak on będzie się zachowywał. Widać, że haczyk położył się grotem do dna, wafters jest wybijany do góry. Tak jest w tym momencie, moim zdaniem, jest najlepiej, jak jest w tej pozycji, że dotyka tylko grotem dna. Tak jak przed chwilą widzieliście, taka pozycja waftersa, takie prezentowanie go jest w tym momencie najlepsze, że haczyk dotyka nam podłoża tylko i wyłącznie ostrzem. Jak widać, haczyki są te same. Haczyk z bagnetem, który jest zawiązany na sztywno, niestety nam wypływa. Nie opada nam on na dno. Haczyk z bagnetem zawiązanym na oczku pozycjonuje nam haczyk w ten sposób, gdzie wafter znajduje się powyżej haczyka. Tu niestety tak się nie dzieje, ze względu na to, że wafters ten jest ciut bardziej wyporny. I w tym momencie chciałbym Wam też pokazać, co w takiej sytuacji zrobić. Pokażę Wam teraz sposób, jak z takiego pływającego waftersa zrobić dość zbalansowany. Wystarczy powolutku, po kawałku go odcinać. Wrzucamy go do wody, zobaczymy, czy opada. W tym momencie widać, że pomalutku, delikatnie zaczyna opadać. Zobaczymy, jak będzie się zachowywał na dnie. Można zobaczyć, że po przycięciu waftersa cały nasz przypon opadł do dna i widać różnicę pozycjonowania w tym momencie haczyka z bagnetem, który jest przywiązany do przyponu bezpośrednio, a różnicę z przyponem, gdzie bagnet jest przywiązany z pętelką. Zupełnie inaczej się układa haczyk. Pomimo tego, że obydwa dotykają dna, Ten jeden zostaje wynoszony do góry przy większym ruchu wody, a ten zaraz wraca do swojej pozycji. Moim zdaniem dzieje się to tak tylko i wyłącznie dlatego, że bagnet z waftersem jest na pętelce, a nie jest przywiązany na sztywno i ma możliwość przemieszczania się w lewo, w prawo, gdzie w przypadku, gdzie jest na sztywno, przemieszczanie się waftersa powoduje przemieszczanie się również haczyka. Siedzi! <laughs> Ale on jest gruby! Słowem podsumowania, mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału będziecie łowić więcej, będziecie mieli lepsze efekty, będziecie wiedzieli, jak wafters zachowuje się pod wodą i sami na łowisku będziecie mogli sprawdzić ich działanie. Życzę Wam jak najwięcej ryb, jak największych okazów w tym nowym roku. No i wszystkiego dobrego.
Dobra, a chcesz coś powiedzieć odnośnie tych trzech?
Nie mam nic do dodania, jest zimno i chcę zjeść już obiad.